W tym roku po raz drugi razem z Wieruszowskim Domem Kultury organizujemy Naukowy Dzień Dziecka połączony z piknikiem naukowym. Hasło tegorocznego pikniku to Dobro planety w Twoich rękach. I właśnie z tej okazji firma Pfleiderer jest jednym z wystawców i jednych z firm, która organizuje dzisiejsze warsztaty. I przy okazji właśnie organizacji pikniku wśród rozmów powstał pomysł na zrobienie murala. I wiem, że tych lokalizacji było kilka branych pod uwagę. Bardzo się cieszę jako dyrektor szkoły, że mural został właśnie wykonany na terenie liceum. Pewnie będzie pełnił wielorakie funkcje, na pewno ekologia i przekaz, który idzie z tego murala. Kopernik i planety, które się na nim znajdują, nawiązujące do liceum, do patrona. I oczywiście ten przekaz taki ekologiczny dla dzieci i młodzieży.
Przede wszystkim włączamy się w akcje związane z recyklingiem. Recykling jest dla nas ważny. To nie tylko z powodu drewna, które używamy i zawracamy do produkcji i zapobiegamy zaleganiu na składowiskach, ale wszystkie aspekty recyklingu są istotne i myślimy, że nauka i przedstawianie przykładów, jak to robić od dziecka, od najmłodszych lat jest naprawdę bardzo ważna. To właśnie wykształcenie i podejście do problemu jest istotne, ponieważ to pomaga ludziom już dorosłym mieć odpowiednie nawyki. Także to jest inwestycja w szkołę, w szkolnictwo, w młodzież.
A też to się zbiega z waszą nową inwestycją, bo 2 dni temu otwarcie tej wieży recyklingowej, dajemy drewnu drugie życie, to hasło to jest wszystko powiązane, prawda?
Tak, dokładnie. Jak najbardziej chcemy to drewno zbierać z rynku lokalnego, po to, żeby nie lądowało na wysypiskach, w śmieciach, ponieważ ono jeszcze się nadaje do powtórnego zużycia i tu osiągamy dodatkowe korzyści. Zamiast używać drewna z lasu, wycinać lasy po to, żeby produkować nasze wyroby, możemy użyć właśnie to drewno, które lądowało na wysypiskach. W to miejsce zamiast drewna okrągłego zużywamy recykling, no i też przyczyniamy się do oszczędności w ramach naszej gospodarki leśnej.